Spider-Man Homecoming. I tak, Spider-Man Homecoming, e, szkolna przygoda Spider-Mana. Tom Holland jest świetny w tej roli. Mamy taki szkolny klimat niczym z Breakfast Club, niczym filmów Johnny'ego Hughesa. Um, Vulture tutaj śni, tutaj jeśli Michael Keaton jest świetny w tej roli, zwłaszcza scena w aucie, kiedy Vulture dowiedział się o tożsamości Petera Parkera tutaj. Mamy tutaj taką szkolną przygodę. Peter Parker ma też rozłamki miłosne tutaj z Liz Allen, tutaj też musi odkryć swoją tożsamość na nowo. Też jest pod opieką Ironmana, tutaj mamy przygody. Minus to oczywiście strona wizualna tego filmu jest dość brzydka i efekty specjalne. Znaczy no, nie ma tutaj takich zapierających wdech w piersiach scen walk. E, historia mi się podoba, że jest bardziej taka kameralna, nie ma wielkich wybuchów i laserów w, tutaj w niebie, więc wszystko jest takie bardziej kameralne, co mnie tu urzeka. Muzyka akurat jest tutaj świetna, też użycie piosenek tutaj, też rockowych zespołów tutaj i taki miejski klimat Nowego Jorku, tutaj bardziej takie suburbs, bardziej przedmieścia, więc historia jest bardziej, no ogólnie film jest bardziej kameralny, co mnie to urzeka, chociaż wizualnie fajnie, gdyby ten film był bardziej lepszy. Więc Homecoming, bardzo fajna przygoda, przygoda szkolna Petera Parkera.